Dagmara Moranowska, witam i zapraszam na szczegóły prognozy pogody. A pogoda w Polsce kształtować będzie układ niskiego ciśnienia oraz towarzyszący mu front atmosferyczny. Nad wschodnie części naszego kraju napływa chłodne polarnomorskie powietrze, natomiast na zachodzie już nieco cieplejsze masy powietrza. Ten front atmosferyczny, o którym wspomniałam, spowoduje, że tej nocy w całym kraju niestety dominować będą chmury, pojawią się też przelotne, niewielkie opady śniegu. Noc będzie mroźna, na termometrach od 0 do minus 4 stopni na przeważającym obszarze i do nawet minus 10 stopni lokalnie może wystąpić w górach. Natomiast jutro do południa w całym kraju jeszcze zachmurzenie dosyć duże, natomiast po południu, zwłaszcza na zachodzie kraju, pojawią się liczne przejaśnienia i rozpogodzenia. Na termometrach jutro od 0 do minus 1 stopnia na przeważającym obszarze, cieplej na zachodzie, tam na termometrach od 2 do nawet 4 stopni. Natomiast na Kujawach i na Pomorzu tej nocy również będzie pochmurno z przelotnymi opadami śniegu. Na północnym wschodzie regionu mogą tworzyć się silne mgły i zamglenia. Na termometrach o poranku od 0 do minus 2 stopni w Inowrocławiu. Natomiast jutro w naszym regionie do południa jeszcze przeważać będą chmury, natomiast po południu od zachodu zacznie napływać do nas nieco więcej pogodnego nieba. Na termometrach od 0 do maksymalnie minus 2 stopni, więc cały czas mroźno. Wiatr będzie dosyć silny, powieje z zachodu, a na barometrach wahania ciśnienia jutro 1016 hektopaskali. Na ten moment to wszystkie informacje. Kolejna prognoza pogody po wieczornym wydaniu zbliżeń. Do zobaczenia.